Szanowni Państwo, trwa nasza konferencja Energia dla Niezależności 2050. Teraz czas na sesję główną. Zapraszam tutaj na scenę pana profesora Andrzeja Szablewskiego z Polskiej Akademii Nauk i z Instytutu Nauk Ekonomicznych. Transformacja energetyczna, trendy światowe to jest tytuł tej krótkiej prezentacji, a nasza sesja nosi tytuł Jak budować gospodarkę bezpieczną i neutralną dla klimatu. Bardzo proszę.
Witam Państwa i dziękuję za zaproszenie do udziału w tej konferencji. Rozpocznę od takiej dosyć oczywistej konstatacji, że rozpoznawanie trendów jest obciążone dużymi problemami i ryzykiem popełnienia błędu. <clears throat> No przede wszystkim ze względu na to, że mamy tutaj do czynienia z ogromną ilością różnych uwarunkowań rozwojowych, a także zależności, jakie występują między tymi uwarunkowaniami. Co więcej, te uwarunkowania i zależności mają także charakter dynamiczny w czasie. A jeśli mówimy już o transformacji samej energetyki, to mogę chyba przyjąć i tutaj się, myślę, większość z Państwa ze mną zgodzi, że poza sporem jest fakt, że transformacja ma charakter nieunikniony i że także poza sporem jest kierunek tej transformacji, to znaczy o tym już tutaj dzisiaj była mowa, czyli po prostu eliminacja emisji gazów cieplarnianych. Natomiast spór, jaki tu realny występuje na świecie, bo ja nie mówię o Polsce, tylko mówię o świecie, a właściwie głównie o świecie zachodnim, o czym za chwilę. Otóż <clears throat> jeśli chodzi o to, <clears throat> właśnie o ten problem sporu, to on dotyczy tempa i modelu. I tutaj jedna taka uwaga, mianowicie dotycząca modelu, a mianowicie czy tym modelem będzie, przyszłym modelem energetyki będzie energetyka całkowicie bezemisyjna, ale i oparta na źródłach odnawialnych, czy też to będzie energetyka z udziałem paliw jeszcze generujących gazy cieplarniane, ale ten gaz będzie pochłaniany przez albo w drodze, w sposób naturalny przez zalesienie, albo też przy wykorzystaniu technologii różnego rodzaju technologii, które dzisiaj są znane, ale ciągle bardzo niekonkurencyjne. No i wreszcie trzecie stanowisko to jest to stanowisko dotyczące, polegające na tym, że ciągle trudno sobie wyobrazić dla wielu, że przyszły model energetyki może funkcjonować bez energetyki jądrowej. Ja jestem od lat zdecydowanym przeciwnikiem energetyki jądrowej, ale w wersji wielkoskalowej, natomiast jako rozwiązanie typu second best przyjmuję małe <clears throat> generatory. Jeśli Państwo będą zainteresowani moim stanowiskiem, dzisiaj nie mam czasu, to w sesji pytań i odpowiedzi albo w jakiejś dyskusyjnej mogę nieco szerzej rozwinąć ten swój krytyczny stosunek do energetyki, wielkoskalowej energetyki jądrowej. I teraz <clears throat> jeśli chcemy skonstruować jakieś trendy, no to musimy przyjąć założenia dotyczące tych właśnie charakteru tych zależności, tych uwarunkowań i zależności. Po drugie, ja o tych założeniach za chwilę powiem, natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą tutaj musimy uwzględnić, a mianowicie skłonność do ulegania presji bieżących okoliczności. No mamy dzisiaj taką presję wynikającą z bieżącej okoliczności związanej z wojną na Ukrainie i tym, co się dzieje na rynku energii elektrycznej. I teraz chodzi o to, żeby te okoliczności, jakie dzisiaj istnieją, żeby one nie wpływały na nasze myślenie o przyszłości za bardzo. Ja tylko chcę powiedzieć, że z punktu widzenia ekonomistów zajmujących się zwłaszcza energetyką, najważniejszym sposobem na wysokie ceny energii są wysokie ceny energii. Na czym polega to stwierdzenie? No polega na tym, że wysokie ceny energii powodują reakcję po stronie podażowej i popytowej. Ja tylko chciałbym przypomnieć, że 10 lat temu ceny energii ropy naftowej wynosiły 130 euro, a potem w ciągu kilkunastu miesięcy spadły do 30. Tak żebyśmy za bardzo się nie przejmowali tym, co jest dzisiaj, a zwłaszcza nie budowali na podstawie dzisiejszej sytuacji długoterminowych rozwiązań. I teraz jeśli chodzi o te założenia, na których trzeba budować prognozę co do przyszłego kierunku rozwoju transformacji. Otóż po pierwsze, pierwsze założenie, chyba najważniejsze, to jest założenie dotyczące tempa postępu technologicznego. Czy ten postęp technologiczny będzie miał charakter wolny, powolny i liniowy, czy też wręcz przeciwnie, będzie miał charakter takiego, będzie się realizował w tempie wykładniczym i będzie miał charakter przełomowy. Drugie założenie dotyczy rodzaju polityki energetycznej i regulacyjnej. Czy jest to polityka o charakterze pasywnym i reaktywnym, Przykładów na taką politykę pasywną i reaktywną nie trzeba szukać daleko. Czy też jest to polityka proaktywna, czyli polityka zorientowana na tworzenie warunków przyspieszających proces transformacji. I wreszcie tu ważną jeszcze rolę odgrywają bardzo duża ilość różnych czynników, które mogą albo przyspieszać, albo blokować transformację. I z tego mojego wywodu dotychczasowego wynika, że nie możemy skonstruować jakiejś jednolitej prognozy. Aha, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem, mianowicie, przepraszam. Chodziło o to, że ominąłem jeszcze bardzo ważną rzecz, a mianowicie jeśli chodzi o to konstruowanie trendów rozwojowych, a mianowicie chodzi tutaj o to, <clears throat> jaki model rozwoju energetyki zostanie przyjęty przez kraje rozwijające się. To jest ważna sprawa, dlatego że te kraje rozwijające się, a zwłaszcza Chiny, a jeszcze bardziej Indie, które dzisiaj wyrastają na lidera wzrostu gospodarczego na świecie, no one są największymi emitentami, a zatem to, co tam się będzie działo, będzie miało wpływ na to, jak będzie wyglądał problem realizacji zaleceń polityki klimatycznej. I teraz, proszę Państwa, w związku z tym rysuje się dosyć oczywisty wniosek z tego, co dotąd powiedziałem, mianowicie, że no nie można skonstruować jednej prognozy dotyczącej świata, tylko te trendy będą różnie się układały w poszczególnych krajach czy w poszczególnych częściach świata. No i żyjemy w kraju, w tej strefie krajów zachodnich, czyli musimy się przyjrzeć, czy mieć świadomość tego, jakie te trendy występują właśnie na tym obszarze. No tutaj ja wymieniłem trzy takie najważniejsze czynniki, które działają tutaj na przyspieszenie procesu transformacji. Pierwszy czynnik, o którym już zresztą tu dzisiaj było, także ja tylko go wymienię, to jest zaostrzanie już od dawna polityki klimatycznej Unii Europejskiej, co dla nas jest oczywiste jako członka integracji europejskiej. Drugi czynnik to jest presja różnych środowisk. Po pierwsze opinii publicznej, która w razie na Zachodzie ewoluuje w stronę akceptacji tej potrzeby podejmowania zdecydowanych działań na rzecz klimatu. Przy czym od razu chcę tutaj zastrzec, że istnieje pewien problem, który może spowodować odwrócenie się tego trendu, a mianowicie on wynika z tego, że gdybyśmy przyjęli zbyt rygorystyczny sposób implementowania zaleceń polityki klimatycznej, który prowadziłby do bardzo gwałtownego wzrostu kosztów. No, Francja, a te protesty żółtych kamizelek uświadamiają, jak się to właśnie niebezpieczeństwo. Druga grupa środowisk to są środowiska dużych odbiorców. Otóż tutaj ta niechęć dużych odbiorców do brudnej energetyki wyraża się po pierwsze w rozszerzającym się zjawisku odmawiania zakupu energii elektrycznej z węglowej. I tutaj mamy do czynienia już z istnieniem takiego bardzo wielkiego aliansu, który gromadzi największe firmy, koncerny świata. I po drugie, ta niechęć dużych odbiorców do brudnej energetyki, energii elektrycznej manifestuje się także w postaci rozszerzającego się zjawiska samozaopatrzenia, czyli rozwoju własnych źródeł wytwarzania energii elektrycznej. I wreszcie kręgi finansowe. No to tutaj mamy do czynienia przede wszystkim z wycofywaniem aktywów z energetyki węglowej, dalej ograniczenie kredytów czy pieniędzy na inwestycje w energetykę węglową, a także wreszcie mamy do czynienia z udostępnianiem dużych środków na postęp technologiczny, który właśnie profituje w postaci pojawiania się technologii obniżających koszty transformacji. I trzeci czynnik to jest ten czynnik, o który został tu dzisiaj wspomniany, a mianowicie, że gaz traktowany jest jako bardzo dobra alternatywa wobec węgla. Ja tylko do tych argumentów, które są powszechnie znane, chciałbym dorzucić jeszcze jeden argument, o którym się u nas rzadko wspomina, który dotyczy tego, że na przykład w Niemczech dostrzega się możliwość wykorzystania i dzisiejszych instalacji gazu do transportu wodoru. Także <clears throat> i teraz chciałem teraz powiedzieć o dwóch czynnikach, które potraktuję oddzielnie od tych poprzednich. A mianowicie chodzi o to, że to są czynniki, które warunkują proces transformacji. Jakbyśmy dużo nie mówili o tej potrzebie budowania energetyki odnawialnej, to te słowa nie mogą zamienić się w rzeczywistość, jeśli nie zostaną stworzone odpowiednie warunki do rozwoju zielonej energetyki. Jakie to są te dwa czynniki, które mają takie decydujące znaczenie? No to jest przede wszystkim polityka energetyczna i regulacyjna państwa, która albo może powstrzymywać ten proces transformacji i powodować wzrost kosztów transformacji, czyli nie zahamować, tylko powstrzymywać proces transformacji i zwiększać koszty, bądź odwrotnie. No i wreszcie jest czynnik, do którego ja przywiązuję się największą wagę, a mianowicie jest postęp technologiczny. To jest czynnik, który ciągle mocno niedoceniany jest w krajowej debacie na temat transformacji. Z dwóch powodów. Po pierwsze, do tego czynnika podchodzi się, w podejściu do tego czynnika brakuje tak zwanej perspektywy holistycznej i po drugie rolę technologii postrzega się przez pryzmat obecnego stanu jej zaawansowania. No to w związku z tym, na czym miałoby polegać to nowe podejście, które pozwalałoby dostrzec ten fakt, że technologie odgrywać będą rolę czynnika dynamizującego, nie tylko dynamizującego proces transformacji, ale także czynnika, który ma charakter, który doprowadzi do przełomowych zmian w energetyce. Otóż jeśli mówimy o perspektywie holistycznej, to przez to należy rozumieć to, że dzisiaj już mamy do czynienia z ogromnym, no niektórzy mówią liczącym ponad 100 różnych technologii, zbiorem technologii, które to technologie, i ten zbiór jest stale rosnący, i które to technologie już zmieniają i będą zmieniać wszystkie ogniwa procesu tworzenia wartości w sektorze energetycznym, czyli od produkcji do dostarczania i zużytkowania energii elektrycznej. Drugi element tego nowego podejścia to jest przyjęcie założenia, że mamy do czynienia z komplementarnym charakterem tych technologii. To znaczy, że te technologie mają charakter uzupełniający się, a jeśli mają charakter komplementarny, to znaczy, że można liczyć na tak zwany efekt synergii, który to efekt synergii właśnie może nadać temu czynnikowi technologicznemu charakter przełomowy. I trzeci element tego nowego podejścia to jest to, że dzisiaj mamy do czynienia z technologiami na różnym stopniu zaawansowania. Mamy technologie już dostępne, technologie dostępne można powiedzieć w zasięgu ręki i technologie przyszłościowe. I teraz trzeci element tego nowego podejścia to jest założenie, że te technologie będą osiągały coraz szybciej stan komercyjnego wdrożenia. <clears throat> Dlaczego do tego czynnika technologii należy przywiązywać takie właśnie znaczenie czynnika przełomowego? Otóż te technologie w dłuższej, oczywiście w dłuższej perspektywie, żebym tutaj nie był złapany za słowo, w dłuższej perspektywie czasowej umożliwiają rozwiązanie trzech głównych problemów warunkujących przejście do całkowicie nieemisyjnej, opartej na odnawialnych źródłach energii, energetyki. <clears throat> Otóż po pierwsze, w krótkim okresie ułatwiają, a w dłuższej perspektywie W pełni umożliwiają integrację udziału odnawialnych źródeł energii w tym systemie energetyki konwencjonalnej. To jest dzisiaj wielki problem i już pierwsza bariera, która się wyraźnie zaznacza, jeśli chodzi o rozwój odnawialnych źródeł energii, ona wynika z tego, że ze względu na niestabilność tych źródeł mamy do czynienia z problemami z absorbowaniem tej energii do systemu. I drugi problem to jest ograniczona zdolność przyjęcia tej energii spowodowana niską zdolnością sieciami energetycznymi, ograniczoną pojemnością sieci energetycznej. I to jest, czyli te nowe technologie mogą na początku ułatwiać rozwiązanie tego problemu, a potem go całkowicie rozwiązywać. I po drugie, że te technologie mogą w długim okresie zapewnić, tutaj przyjmuję rok 2050, aczkolwiek w wielu krajach czy wiele miast już deklaruje, że uczyni to znacznie wcześniej, <clears throat> że te technologie pozwolą nam zapewnić podaż energii ze źródeł odnawialnych w rozmiarze odpowiadających całkowitemu zapotrzebowaniu i co więcej będą potrafiły zapewnić ciągłość dostaw energii elektrycznej, czyli nie będziemy tak bardzo uzależnieni od tego faktu, że energia elektryczna w OZE to jest wtedy, kiedy świeci słońce i wieje wiatr. I teraz jeśli mówimy o takim bardzo dużym zbiorze tych technologii, nowych technologii, no to oczywiście, żeby na podstawie analizy tych technologii wyciągnąć jakieś sensowne wnioski, to musimy ten zbiór w jakiś sposób uporządkować. A mianowicie w jaki sposób? To można tutaj wyodrębnić dla celów tego, żeby pokazać w czasie ten proces transformacji, możemy wyodrębnić dwie kategorie technologii. Pierwsza kategoria technologii, no to jest ta kategoria technologii, która jest najbardziej percypowana czy powszechnie znana opinii publicznej i najczęściej dyskutowana przez ekspertów. To są technologie wytwarzania energii elektrycznej przy wykorzystaniu słońca, wody, słońca, wiatru, to są te dwie główne, ale także wody i zasobów rolniczych. I o co chodzi? Chodzi o to, że te technologie ciągle znajdują się, mimo że one są już bardzo zaawansowane, mimo tego, że one są już bardzo konkurencyjne kosztowo. Ja tylko powiem, że w drugiej dekadzie XXI wieku koszty wytwarzania energii solarnej spadły o 90%, a wiatrowej chyba o 60%. To ciągle jeszcze te technologie mają przed sobą dużą przyszłość, jeśli chodzi o zwiększenie zdolności, ich zdolności wytwórczej. I w związku z tym możemy dzisiaj już powiedzieć z dużą dozą pewności, że te Technologie posiadają potencjał skokowego wzrostu podaży energii elektrycznej z OZE. I drugą kategorią technologii, o której się już mniej mówi, to są te technologie, które można by nazwać technologiami wspomagającymi czy technologiami warunkującymi, czyli to są technologie, które będą właśnie umożliwiały uruchomienie tego potencjału skokowego wzrostu produkcji z OZE i które będą zapewniały możliwość ciągłości dostaw, mimo ciągle istnienia niestabilności pracy tych źródeł odnawialnych. I jakie kategorie technologii włączane są do tej grupy? A mianowicie to są technologie cyfryzacji i magazynowania. No te technologie magazynowania, o nich się więcej mówi, natomiast zdecydowanie mniej się mówi o kategoriach. No więc właśnie, to tutaj skończyłem ten mój wykład mini. I teraz ja w dalszej części tej prezentacji, już niewiele czasu mi zostało, ale chciałbym zwrócić uwagę Państwu na znaczenie cyfryzacji energetyki, dlatego że dzisiaj możemy mówić o tym, że przynajmniej w krajach zachodnich transformacja energetyki wchodzi w drugą fazę rozwoju, a mianowicie właśnie cyfryzacji energetyki. I dlaczego ta cyfryzacja energetyki jest ważna? No, że właśnie ona pozwala to, o czym już wspominałem wcześniej, czyli umożliwić powodzenie integracji OZE z tym systemem konwencjonalnej energetyki, co jest dzisiaj taką barierą rozwojową w niektórych krajach. Dalej, te instalacje cyfryzacji będą ułatwiały rozwój instalacji magazynowania na małą skalę, czyli przy wykorzystaniu baterii, ponieważ takie instalacje będzie można włączyć do systemu zarządzania sieciami i wtedy zwiększa się jakby efektywność czy opłacalność budowy w trybie takim komercyjnym tych instalacji gazowych. No i dalej, cyfryzacja będzie umożliwiać poprawę ekonomiki procesu wytwarzania i dostarczania i zużywania energii elektrycznej oraz zwiększać efektywność energetyczną, czyli zmniejszać zapotrzebowanie na. Mamy tu jeszcze dalej idące, bardziej pośrednie skutki cyfryzacji, a mianowicie cyfryzacja będzie po pierwsze skutkować procesem decentralizacji, to nie tylko obszaru wytwarzania, czyli powstawania rozproszonego sektora wytwarzania energii elektrycznej, ale także będzie ułatwiać decentralizację systemów energetycznych, czyli powstawania takich systemów energetycznych, które są samodzielnie czy w dużym stopniu samodzielnie zarządzane i bilansowane na poziomie regionalnym, lokalnym i w postaci mikrorynku. I na bazie tych właśnie coraz bardziej zdecentralizowanych systemów energetycznych będą tworzyły się po prostu rynki energii elektrycznej o coraz większym stopniu samowystarczalności. I wreszcie cyfryzacja będzie prowadzić do rozwoju nowych zupełnie rodzajów działalności w gospodarce, w sektorze energetycznym, w tym zwłaszcza do powstawania różnego rodzaju, oferowania różnego rodzaju usług. I to najczęściej przez przedsiębiorstwa, a zwłaszcza start-upy spoza sektora energetycznego. I wreszcie cyfryzacja będzie także prowadzić do powstawania zupełnie nowych modelów biznesowych. Ja tutaj już wiem, że nie zostało mi wiele czasu, to tylko chcę powiedzieć, że jak mówimy o cyfryzacji energetyki, to mamy, tutaj musimy uwzględnić, że istnieją trzy takie generacje technologii cyfrowych, które jakby będą wchodziły. Jedna generacja już jest w trakcie, że tak powiem, implementowania w szerokim zakresie. Druga generacja to jest generacja, która jest na etapie różnych prób i pierwszych zastosowań. To jest technologia internetu rzeczy i technologia blockchainu. I wreszcie trzecia technologia to jest technologia sztucznej inteligencji i maszynowego uczenia. I teraz nie wiem, ile zostało mi czasu, bo chciałbym 3 minuty. No to w takim razie chodzi o to, skoro 3 minuty, to w takim razie już ominę te następne slajdy i przejdę do ostatniego slajdu. Natomiast tutaj chciałbym tylko powiedzieć, że te technologie cyfrowe, one jakby rozwiązują, będą miały różny wpływ na rozwiązywanie tych problemów, o których mówiłem, czyli problemu skokowego wzrostu produkcji i problemu zapewnienia stabilności dostaw w różny sposób. Natomiast skoro już muszę kończyć, to w takim razie chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że cyfryzacja będzie powodowała bardzo głęboką zmianę uwarunkowań działania sektora. I tutaj w tym kontekście pojawia się bardzo ważny problem, o którym się dzisiaj u nas zupełnie nie mówi, ale który budzi, no nie powiem przerażenie, ale budzi poważne zaniepokojenie tak zwanych zasiedziałych przedsiębiorstw energetycznych. To znaczy chodzi o problem, czy one w tych nowych warunkach, kiedy staną wobec konieczności konkurencji z przedsiębiorstwami, które będą dostarczały do sektora różnego rodzaju usługi, czy one będą w stanie sprostać tej konkurencji i utrzymać zdolność do finansowania swojej działalności.
I teraz od czego zależy ta zdolność przedsiębiorstw do radzenia sobie w tym przyszłym, zupełnie nowym otoczeniu? To są dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to pierwsza rzecz, o której tutaj nie mówię, a i właściwie w naszych warunkach utrudnienie, to jest struktura sektora. Chodzi o to, że bo na czym polega problem? Problem z tymi przedsiębiorstwami. Problem polega na tym, że te przedsiębiorstwa ciągle postrzegają energetykę odnawialną w kategoriach konkurencji, a nie widzą tej energetyki odnawialnej w kategoriach możliwości generowania nowych przychodów dla siebie. I tutaj jest problemem, tutaj jest w polskich warunkach jest pionowa struktura sektora energetycznego. Znaczy, że przedsiębiorstwa dystrybucji energii elektrycznej generują dochody z energii, są częścią wielkich koncernów, które także produkują energię elektryczną. A zatem te spółki dystrybucyjne przede wszystkim zainteresowane są, aby sprzedawać energię wytwarzaną w tych koncernach, a nie zajmować się konkurencją, czyli sektorem energetycznym. I drugi warunek, ale to jest specyficzna cecha Polski, natomiast drugi warunek, chyba jeszcze ważniejszy, to jest zmiana modelu regulacji. No wiem, że tutaj o regulacji będzie mowa, ale tutaj chciałbym <clears throat> powiedzieć o tym, że zajmowałem się zresztą przez 30 lat regulacją sektora energetycznego, także temat jest mi bardzo bliski. A mianowicie tu chodzi o to, żeby zmienić strukturę bodźców regulacyjnych kierowanych pod adresem spółek dystrybucyjnych. A mianowicie ja tylko przypomnę, że ta struktura bodźców, że tutaj dokonywała się ewolucja. Początkowo funkcjonował tak zwany kosztowy system regulacji cen, potem regulacja zmieniła się na regulację bodźcową, a dzisiaj oba te systemy wcześniejsze to były systemy oparte na założeniu, że głównym źródłem przychodów przedsiębiorstw energetycznych jest wytwarzanie i sprzedaż energii elektrycznej wytwarzanej w dużych obiektach, znaczy tej konwencjonalnej energii, węglowej energii. Teraz chodzi o to, żeby ten model regulacji przekierować na to, aby zorientować spółki dystrybucyjne na to, że, czyli stworzyć jakiś rodzaj bodźców, które by rodziły w tych przedsiębiorstwach dystrybucyjnych zainteresowanie we współpracy, współdziałaniu, w rozwijaniu zdecentralizowanej energetyki. I chodzi tu przede wszystkim o różnego rodzaju działania tych właśnie operatorów systemów dystrybucyjnych, które sprowadzają się do stworzenia pewnej platformy cyfrowej, która służyłaby do obsługiwania tych rozproszonych źródeł wytwarzania, rozproszonych instalacji magazynowych i zarządzania <clears throat> tym systemem tak, żeby racjonalizować koszty i optymalizować sposób działania całego sektora. To tyle i jeszcze raz przepraszam za to, że tutaj się nie popisałem specjalnie, jeśli chodzi o